Wchodzę na YouTube i widzę: załóż kanał w 2025 roku. No to myślę sobie, to założę. Ale myślę sobie dalej, ale o czym założę? Jak edytować filmy? Jak zarabiać pieniądze? Jak wymienić olej w samochodzie? Jak poderwać dziewczynę? Jak mieć płaski brzuch? Jak, jak, jak? A może kanał polityczny? A może kanał sportowy? A może, a może, a może? I tak dalej myślę. Myślę sobie, ale co mnie tak naprawdę w tym życiu najbardziej interesuje? Co mogę przekazać innym? Jaka jest moja nisza? Jak odnaleźć swoją niszę? I tak myślę, myślę. Długo mi to nie schodziło, to myślenie, ale pomyślałem sobie, że najbardziej istotne kwestie dla mnie, które mnie fascynują, to w jaki sposób przeżyć to życie, żeby na samym końcu powiedzieć sobie: dobra robota, kowboju, wykonałeś kupę, może nie kupę, ale wykonałeś naprawdę dobrą robotę. Pomyślałem sobie, to może założyć kanał w formie pamiętnika, gdzie będę nagrywał dla samego siebie. A jeżeli komuś te wartości w jakiś sposób mogą się przysłużyć, może ktoś ma podobne refleksje, podobne wątpliwości, podobne poszukiwania, to może warto to zrobić, może warto zacząć nagrywać. No i jestem w manifeście prawdziwego kowboja. A dlaczego kowboj? To wyjaśnię w kolejnych odcinkach. Bo ja wiem, ale ty jeszcze nie wiesz. Od zawsze najważniejszymi wartościami dla mnie było poczucie wolności i autentyczność. Nawet jak byłem taki mały, to już te dwie wartości były dla mnie nadrzędne. W pewnym momencie mam wrażenie, że trochę się pogubiłem, trochę zszedłem ze swojego szlaku, przez co chyba nawet nie podobał mi się obraz, który zacząłem stwarzać. Obraz samego siebie, który zacząłem stwarzać. Zaczęło mnie to męczyć. Chyba nawet przestałem siebie lubić w pewnym momencie. Trochę straciłem cel z oczu, przez to stawałem się coraz mniej spójny ze sobą. Przez co spójność rozumiem, spójność ciała, spójność ducha, spójność umysłu. Zacząłem szukać, czytać, pytać ludzi, ale jak żyć, jak żyć, o co tutaj chodzi, jakie wartości mają być w tym życiu najistotniejsze. Usłyszałem, w życiu liczą się dwie rzeczy, kasa i zdrowie. No i ekstra. I już? Wystarczy? A co jeżeli tak naprawdę zdobędziemy kasę w niewłaściwy sposób, łamiąc wartości natury, łamiąc wartości nadrzędne? No i okej, jeżeli komuś to wystarczy, to absolutnie tego nie neguję, bo to są rzeczy oczywiście bardzo istotne, ale może w życiu chodzi o coś więcej. Dlatego ta refleksyjność nad życiem jest dla mnie niezwykle istotna i myślę, że dużo, dużo wartości już sobie poukładałem, dużo wartości już zrozumiałem, ale jeszcze pewnie wiele jest przede mną, bo kwestia nawyków, kwestia pewnych przyzwyczajeń, kwestia poukładania życia w taki sposób, żeby na samym końcu rzeczywiście powiedzieć, no, dałeś radę.
Jest dla mnie niezwykle istotna. Po latach poszukiwań tego powrotu, tego odnalezienia tego właściwego azymutu, udało mi się znaleźć i zrozumieć, o co tutaj może chodzić. Oczywiście mogę dalej podejrzewać tylko. To sprawdzę za jakiś czas, stąd też to nagranie, czy to, co dzisiaj mówię, ma jakiś sens. Zintegrowany mężczyzna, w 100% spójny ze sobą w każdych aspektach. Mówi, co myśli, robi, co mówi. 100%. Oczywiście nie zawsze jest 100%, ale lepiej, żeby byłoby to bliżej setki <laughs> niż bliżej zera. I trafiłem na taką listę rzeczy, które tworzą tą spójność i tą integralność mężczyzny. I powiem szczerze, że to jest dla mnie prawdziwy kowboj. Tak trzeba żyć. Przeczytam tą listę, bo jest dla mnie naprawdę intrygująca i może stanowić swoistą mapę. Zintegrowany, spójny w 100% mężczyzna to wrażliwy, współczujący, czuły, delikatny, opiekuńczy, troskliwy, litościwy, pocieszający, skory do pomocy, służący, zatroskany o innych, przyjacielski, towarzyski, posłuszny woli ojca, pełen zaufaniu wobec niego, wierny prawu, gorliwy w spełnianiu swoich zadań, ascetyczny, radykalny, wierny, elastyczny w działaniu, odpowiedzialny, prawdomówny, elokwentny, bardzo błyskotliwy, skromny, niekonwencjonalny, patriotyczny, ale nie szowinistyczny, obiektywny w ocenie, konsekwentny, niezależny, uczciwy, szczery, męski, waleczny, surowy, gwałtowny, odważny, bezkompromisowy, gotowy do podjęcia ryzyka, wymagający, przywódczy, gotowy do przyjęcia cierpienia, łamiący sztywne normy, silny, jest doskonałym wychowawcą, jest lojalny, opanowany, trzeźwy w ocenie, wolny od jakichkolwiek zachłanności, sprawiedliwy, nie boi się osądu innych, czysty w intencjach, dyplomatyczny, uczciwy w osądach, pracowity i konkretny. Wow! Sporo tego i powiem tak, dla mnie mega moc. Ja czuję w tym siłę, czuję w tym moc. Niektóre mogą wydawać się bardzo kontrowersyjne, niektóre mogą się wydawać bardzo radykalne, natomiast uważam, że dzisiejszy facet powinien dbać każdego dnia i pielęgnować każdą z tych wartości. I może nie od razu każda z nich będzie na poziomie 100 na 100, ale warto, żeby te wartości nas prowadziły i taki jest prawdziwy kowboj. W pewnym momencie swojego życia miałem wrażenie, że żyję na autopilocie. Było bezrefleksyjne, ale cieszę się, że zacząłem otwierać oczy Zaczęło wpadać do tych oczu więcej światła, więcej promieni, sporo nadziei, sporo wiary. Dlatego ten kanał jest o radości życia, spełnieniu, poczuciu sensu, o realizacji swojego pełnego potencjału i o tym, żeby na samym końcu, kiedy będzie gaszone światło, móc sobie powiedzieć: dobra robota, kowboju. Wspaniałego dnia.